Widzowie, w dzisiejszym odcinku sprawdzimy zakazane cheaty do Minecrafta. Ponieważ, widzowie, dostałem maila o treści polskie cheaty do Minecraft. Czyli ktoś chce mi sprzedać polskie cheaty do Minecraft. Cześć, jestem przedstawicielem cheatów do Minecrafta. Cheaty są niewykrywalne i innowacyjne. Możesz mieć więcej dłoni? Wytyfy? Jak to więcej dłoni? Co to jest? Działa na serwerach, anti-cheat nie wykrywa tego cheata. Czy wy to widzicie? Jest link jakiś, widzowie, i są jakieś dwa zdjęcia. Uwaga, co to jest za zdjęcie? Ty! Tu jest ziomek, widzowie, z paroma rękoma? W sensie tutaj chyba trzyma i są trzy głowy. Minecraftcheaty.pl i tutaj jest, widzowie, coś takiego, jakieś zdjęcie. Widzowie, dostałem właśnie jakieś, widzowie, propozycje chyba, a raczej, nie wiem, polecenie. Mam tutaj link oczywiście, więc czekajcie, kliknijmy sobie w linka. No i patrzcie, widzowie, jesteśmy sobie na stronie minecraftcheats.pl, widzowie, najlepsze cheaty w internecie. Co to jest za strona, ty? Co to jest? Najlepszy niewykrywalny cheat do Minecraft. Oferujemy najlepszą jakość obsługi i tak dalej, bla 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 bla. No widzowie, to są jakieś cheaty. O, zestaw premium doszedł mi w 15 minut, wszystko działa. Mega sprawa dla biednego gracza, który nie chce wydawać majątku, a na cheaty bardzo dobra stronka i dziękuję za pomoc w grę. Korzystam ze strony od 7 miesięcy, jak dotąd nie otrzymałem bana. Co tu, widzowie, jest, ty? Widzowie, czy mam jakieś cheaty teraz, tak? Uwaga, mamy tu jakiś zestaw basic, zestaw advanced, zestaw premium, ale widzowie, zastanawiam się, co to znaczy, że mam więcej rąk. Czy ja będę mieć serio więcej rąk? Widzowie, pamiętajcie, żeby tego nie kupować, bo ja to testuję dla was, ale nie wiem, czy to będzie legit, widzowie, więc testujemy. Uwaga, zestaw premium ma X-Ray, dostęp do aktualizacji, dożywotni support, iBot tier 1, distance name player, autoclicker, coś tam jeszcze. I trzeba wysłać SMS-a. Widzowie, kurde, ja wiem, co to znaczy, widzowie. Przecież jak się wyśle SMS-a, to widzowie, może być to dożywotni SMS na przykład, czyli że będzie wam ściągało z konta cały czas coś, widzowie, nie? Ja nie wiem, chyba zaryzykuję to dla was, zrobię, ale to będzie serio przypałowe, bo jeżeli będzie mi ściągało co miesiąc, dajmy na to tam 3 albo 5 dych, to będzie lipa, widzowie, ja muszę to, widzowie, anulować, nie wiem, bo to jest chyba, czekajcie, regulamin. Tutaj jest regulamin. Patrzcie, 30 zł kosztuje to, jeżeli się wyśle ten numer, SMS. Kurde, tego nigdzie nie pisze i nawet nie pisze, czy to jest jednorazowe, więc to, widzowie, może być scam, ty. Kurde, no nie wiem, niby polecenie jakieś, SMS Premium. Widzowie, ja to przeczytam i za chwilę się zobaczymy. Dobra, widzowie, i mam tutaj takie coś, taki zapisek. Dezaktywacji usługi można dokonać poprzez wysłanie SMS-a. Czyli żeby, widzowie, nie ściągało wam kasy z konta cały czas, bo to jest taka aktywacja, to musimy wysłać, widzowie, SMS-a. Czyli to jest taki lekki skamik, bo na tej stronce nigdzie nie pisze, że ej, weź jeszcze, pamiętaj, że wyślij SMS-a, żeby to przerwać. Nie, czyli to jest aktywacja cały czas, widzowie. No i oczywiście jeszcze nam zeżre kasy za to, co nie? Chyba że jesteśmy z sieci Plus, to wtedy jest bezpłatna dezaktywacja. No widzowie, nie kupujcie tego, ponieważ no, patrzcie, tutaj jeszcze piszę. Łączne opłaty z tytułu dostępu do usługi w okresie jednego miesiąca z podatkami nie przekraczają kwoty 73-74 zł brutto, czyli co, może nam zebrać nawet 75 zł w sumie? Jakoś tak? Widzowie, naprawdę jest to dziwne.
Dla mnie to jest leciutki skamik, ponieważ powinno to pisać, że ej, halo, jeszcze pamiętaj, że tak powiem, wysłać SMS-a, który dezaktywuje to, że cały czas ci pobieramy kasę. I nie pisze nigdzie tutaj nawet, nie? Nigdzie nie pisze, nawet tutaj w regulaminie nie pisze tak. Widzowie, ja się poświęcę dla was, spróbuję to. Jeżeli to będzie scam, to widzowie się wkurzę, naprawdę. Okej, widzowie, dostałem linka do tego, żeby pobrać Minecraft cheaty. I widzowie, nie róbcie tego, naprawdę nie kupujcie, ja czekałem bardzo długo, naprawdę, czekałem z półtorej godziny na to, żeby dostać to. Nie wiem, czy to nie jest scam, czy to nie jest trojan, nie róbcie tego, ja to testuję dla was, zobaczymy, czy to jest scam, czy nie. Więc widzowie, klikam pobierz i dobra, lecimy. Okej, widzowie, jesteśmy w Minecrafcie, tutaj jest Meteor Client by Mine Game 159, widzowie, czy to nie jest, to jest polskie, czy to nie jest polskie, widzowie? Czy ja zostałem oskamowany? Nie wiem, widzowie, okej, wejdźmy sobie tutaj na mój serwer ACMC oczywiście i zobaczymy, w jakim czasie dostaniemy bana i czy faktycznie mamy więcej rąk, widzowie. A przy okazji w piątek, widzowie, o 18 jest start nowego trybu Skygen, który jest najlepszy, naprawdę, dobra, czekajcie. Uuu, co to jest, widzowie? Jakieś nowe zakładki, zaraz zobaczymy, widzowie, i za ile dostaniemy bana. Tylko trochę się boję, że dostanę bana na Quafku i ty, no ale dobra, zobaczymy, jak ten cheat działa, anty-cheat, o ile w ogóle mnie on wykrywa. No właśnie, widzowie, jestem ciekawy, czy on mnie w ogóle wykryje, że ja używam cheaty, bo wiecie, ja jestem właścicielem, więc nie wiem, czy nie mam nic ustawione. Kurde, ty, a może Hands? Ty, jest coś z Hands, ale jest, nie no, Freecam jest, czyli to oczywiście ten. Dobra, tutaj oczywiście stoję sobie ja, tak mnie wy widzicie. Freecam to było, ale czekajcie, widzowie, czy ja mogę na przykład sobie Killaurę odpalić, albo Fly, o, Fly, jest Fly, dobra, widzowie, ja jestem ciekawy tylko jak, że tak powiem, dostanę tego. Jak, widzowie, mogę dostać? Szczerze? Nie wiem, jak mogę dostać, widzowie, jak to się mówi? Więcej rąk, bo to jest, widzowie, wydaje mi się, że bardzo... Uuu, double jump! Patrzcie! Czekaj, czekaj, wyjdę za mapkę. Pa! Jest double jump, czekaj, o, wykrywa mnie za flya na czacie. Czekaj, ty, żebym nie dostał bana. Czekaj, czekaj, uwaga, przejdźmy sobie tutaj, dobra. Uwaga, i teraz użyję sobie. Pyk, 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 widzicie, latam sobie i wykrywa mnie cały czas na czacie. Co to są za cheaty? Zostałem wyrzucony za cheaty, typu speed typu C w sensie. Widzicie to? Co jest? Połącz, ej, czy to jest jakiś scammer, czy co? Ej, widzowie, nie gadajcie, że zostałem zeskamowany. Dobra, ale jak, widzowie, jestem na boksie, chcę zobaczyć, widzowie, czy na boksie mogę sobie latać. W sumie, no właśnie, flya w sumie mam. Elytra fly, uuu, Elytra fly, co ja mogę sobie latać, nie mając elytry jako elytra? Jestem ciekawy, czekaj, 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 jump, air jump, kurde, albo high jump sobie wezmę i long jump, long jump, pa. Patrz to, patrz to, ty, czy mnie nie wywali teraz? Czekaj, uwaga, pum, pum, nie no, na czacie pisze, widzowie, zaraz zostanę bana, zostałem wyrzucony. Ej, nie, ACMC jest za mocny na ten chyba ten. Czekaj, no nie, dobra, to już jest jakiś, to jest normalny ten, czekaj. A czy tutaj mamy w ogóle jakieś, na przykład, nie wiem, gdzie Killaurę wyłączę, może parkour, Jesus, fly, movement właśnie, może tutaj co jest w movemencie, jakieś ręce, widzowie, mamy mieć więcej rąk, wytyfy. Blur to jest, a, blur to jest taki blur w tym, dobra, to nie.
World, może Misk. Kurczę, widzowie, jestem ciekawy, co to są w ogóle za cheaty, ty. Napiszcie, widzowie, czy tutaj gdzieś to widzicie, czy nie. Czekaj, hands? Właśnie, ghost hand? Nie, czekaj, hand view? Co to jest, widzowie, za opcja? Może jest więcej tych. Gdzieś tutaj rąk. Ty. Nie mam pojęcia, widzowie, czekaj, wejdź sobie na przykład na anarchię jedynkę. O! A nie, nukera włączyłem chyba. Pa! <laughs> Ha! Nukera włączyłem, widzowie. Ty, żebym nie dostał bana zaraz, nie? Nie no, widzowie, jestem ciekawy, czy po prostu, wiecie, na serio dostanę jakiegoś bana. W sensie bana na pewno dostanę, ale czy mogę tutaj więcej rąk? Może, czekaj, jak z tymi rękoma, widzowie, to działa? Wytyfy, czekaj, uwaga, weźmy sobie na losowe kordy, pójdźmy. I czekajcie, może ja potrzebuję, wziąć coś do ręki, tak, tak, to jest to, widzowie, czekaj. Może weźmy sobie na anarchii, widzowie, kita. I czekajcie, wejdźmy sobie na przykład, weźmy to w rękę i to w rękę. Mam dwie rzeczy w ręce? Mam, okej, może trzeba więcej jakoś, czekaj. Może more hands się to pisze? More hands? Nie, czekaj. Air jump, czy teraz mnie wyrzuci? Wyrzuca mnie, widzowie, co to jest za anti-cheat? Miał być zakazany anti-cheat normalnie. Znaczy cheat, przepraszam, nie anti-cheat. A tu takie coś. Przecież mnie zaraz... Zostałem wyrzucony za cheaty. Widzowie, przecież to jest... Przecież to jest jakieś... Wytyfy? Nie no, nie wierzę, ty. Nie no, przecież to jest jakaś porażka. Dobra, jesteśmy, widzowie, na Bedwarsach i uwaga, stestujemy tego cheata, ale pa, jump mi działa. Nie no, było ewidentnie napisane, że to jest najlepszy cheat i że w ogóle wiecie, kozak. Wyświetla mnie na czacie cały czas. Przecież zaraz bana dostanę, czekaj. Pik, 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 pik. No nie no, cofa. Co to jest za cheat, widzowie? A czekaj, ja spróbujemy tutaj zrobić scaffolda, ale no nie chodzi nam o scaffolda, ty. Ej, nie, naprawdę, szczerze, myślałem, że to będzie coś takiego koks, a może tu faktycznie coś... Patrz, dostałem bana! Od Windyk? Co? Chyba najlepszym sposobem na sprawdzenie tego, czy naprawdę te cheaty działają, będzie po prostu sprawdzenie sobie ich na survivalu, widzowie. Tak, jesteśmy sobie na survivalu normalnie. I czekaj, uwaga, color things, chatbot. Dobra, sprawdźmy tutaj wszystko, widzowie. Może, uwaga, od początku. Auto exp, auto lock. Aha, może tutaj będzie właśnie coś z tymi hands. Jestem ciekawy, widzowie, czy jest naprawdę więcej rąk. Uwaga, ghost hand. Wziąłem, dałem ghost hand. Dobra, włączę sobie scaffolda. I uwaga, ghost hand. Czy to bije? Uwaga. O co chodzi z ghost hand, widzowie? Może to właśnie chodzi o to, że mam więcej rąk jakby. Czekaj, kliknę F parę razy. Uwaga, czy będę mieć więcej rąk? Nie no, dwie mam, czekaj. Hands. Hand view, off hand. Może off hand. Nie no, z tego co widzę, mam wszystko normalnie, chyba że jakoś... Co to? Serio budowanie w ciągu 5 kratek? Wytyfy, jak daleko ja buduję? Co to jest? Dobra, tego nie było, patrzcie. Dobra, to jest akurat mocne chyba, nie?
Ale szybko, ty! Widzicie to? Dobra, nie wiem, ty, powalone. Powalone, dobra. Offhand crash. O co chodzi? Nie, nie, widzowie, zabrakło mi normalnie tutaj słów. Hand. Nuker to nie. Chums? Nie wiem, też nie jestem zbyt dobry z Anglika, muszę ogarnąć. Nie, no nie, to mi po prostu chyba wykrywa miecz, czy nie? Nie. Widzowie, to jest, widzowie, jakiś... No, dziwne. Dajcie znać w komentarzu, czy wy wiecie, co ja mam z tym zrobić i wydaje mi się, że te cheaty gdzieś widziałem, co nie?